Wiersz na dzień dobry.
Pora na kolejną w tym tygodniu poetycką opowieść o tajemnicach teatru i sekretach aktorstwa. Tym razem jej autorem jest Konstanty Ildefons Gałczyński. Jego wiersz przeczyta znakomity aktor, reżyser, dyrektor artystyczny Teatru Narodowego w Warszawie Jan Englert.
Rozmowa z aktorem. Właśnie wyszedł przed chwilą. Jeszcze jego papieros pokój dymem napełnia. Jeszcze cienie od gestów, jeszcze ten dym nad świecą. Z głośnika płynie Bach, chmurami pełnia. Teraz chodzę i chodzę i przypominam sobie jego słowa, jak las podateński szumi w mej głowie ta rozmowa. Mówił o roli, że chciałby, powiada, widownię stroić, jak skrzypce się stroi, nasz narodowy instrument, że czasem śni mu się tak. Na scenie jest parę świec i więcej nic, lecz w blasku tych małych świec jakaś serdeczna sprawa, jakaś sztuka PTNP Warszawa. I słowa w sztuce poczynają biec jak chmury złote, które wiatr wiosenny goni, że zachwycona widownia powstaje z miejsc, aż pochodniami są płomyczki świec. I jedno jest aktor i oni. Czy napiszesz mi taką rolę? Spróbuję. Odejdź z nadzieją. Sztuka jest wieczną wiosną. Sztuka jest ciepłym wiatrem, od którego śniegi topnieją.
Jutro w naszym poetyckim cyklu posłuchamy teatralnej opowieści, która wyszła spod pióra Juliana Tuwima.